Słoneczko i chmurka. Pewnego poranka, kiedy świat jeszcze spał, a niebo spowite było delikatnym granatowym półmrokiem, słoneczko obudziło się jak co dzień, gotowe, by rozjaśniać świat. Przeciągnęło się leniwie, rozgrzewając swoje promienie i przygotowało się do wschodu. Jednak coś było nie tak. Zazwyczaj, gdy tylko wychylało się zza horyzontu, ziemia budziła się do życia. Rosa lśniła na trawie, ptaki śpiewały radośnie, a ludzie otwierali okna, by powitać nowy dzień. Tym razem jednak blask słoneczka był słaby, a światło nie rozprzestrzeniało się tak jak zwykle. Promienie wydawały się ciężkie, jakby nie miały siły unieść całego świata. Słoneczko poczuło niepokój. Co się stało? Dlaczego nie mogę rozjaśnić świata tak jak zawsze? Zastanawiało się z troską. Nigdy wcześniej nie zdarzyło się nic podobnego. Postanowiło więc poszukać pomocy. Ruszyło w długą podróż po niebie. Pytało srebrzyste gwiazdy, czy wiedzą, co może być przyczyną jego słabości. Gwiazdy tylko mrugały tajemniczo, ale żadna z nich nie znała odpowiedzi. Przemierzyło mgławicę, minęło kładący się spać księżyc i odwiedziło dalekie planety, ale nikt nie potrafił powiedzieć, dlaczego jego blask osłabł. W końcu, zmęczone i zmartwione, słoneczko zauważyło małą, samotną chmurkę unoszącą się cicho nad lasem. Była szara i smutna, jakby zgubiła swoje miejsce na niebie. Dlaczego jesteś taka smutna, chmurko? Zapytało słoneczko. Chmurka westchnęła cicho. Czuję się samotna. Wszyscy mówią, że tylko zasłaniam niebo i przynoszę deszcz, więc nikt nie cieszy się na mój widok. Słoneczko spojrzało na nią ze współczuciem. Chmurko, nie powinnaś tak myśleć. Deszcz jest bardzo ważny. Bez ciebie kwiaty nie mogłyby rosnąć, a rzeki by wyschły, powiedziało z ciepłym uśmiechem. Chmurka uniosła się odrobinę wyżej, jakby jej serce stało się lżejsze. Naprawdę tak myślisz? Oczywiście, przytaknęło słoneczko. Każdy z nas ma swoje zadanie i jest potrzebny. A wiesz, co jest najważniejsze? Nie świecić samotnie, ale dzielić się światłem z innymi. Chmurka się zamyśliła. Jeśli tak, to może ja też mogę się czymś podzielić. Może przyniosę trochę kolorowych kropel deszczu i stworzymy razem coś pięknego. I tak też zrobiły. Słoneczko zaczęło rozgrzewać niebo ciepłymi promieniami, a chmurka rozsypała delikatne krople deszczu, które mieniły się w słońcu. I wtedy stało się coś niezwykłego. Na niebie pojawiła się tęcza. Była ogromna i lśniła wszystkimi kolorami, które istniały. Cały świat patrzył na nią z zachwytem. Słoneczko poczuło, jak jego blask powraca. Zrozumiało, że jego światło było najsilniejsze wtedy, gdy mogło się nim dzielić. Chmurka natomiast uśmiechnęła się szeroko, widząc, że dzięki niej niebo stało się jeszcze piękniejsze.
Od tego dnia słoneczko i chmurka były nierozłącznymi przyjaciółmi. Każdego ranka wschodziły razem. Słoneczko, by rozświetlić świat, a chmurka, by przynosić deszcz tam, gdzie był potrzebny. A kiedy po deszczu na niebie pojawiała się tęcza, oboje wiedzieli, że to ich wspólne dzieło. Znak przyjaźni, radości i wzajemnego wsparcia. Bo prawdziwy blask nie tkwi w tym, by świecić samemu, ale w tym, by rozświetlać życie innych. A jeśli kiedyś obudzisz się o poranku i poczujesz ciepły promyk na policzku, to może właśnie słoneczko i chmurka dają ci znak, że nowy dzień będzie pełen radości i przyjaźni.